Tobie powierzyłem sprawę. Nauczanie domowe. trzydziestego pierwszego marca. Księga proroka Jeremiasza, rozdział dwudziesty, wersety od dziesiątego do trzynastego. Tak, słyszałem oszczerstwo wielu, trwoga dokoła. Donieście, donieśmy na niego. Wszyscy zaprzyjaźnieni ze mną wypatrują mojego upadku. Może on da się zwieść, tak że go zwyciężymy i wywrzemy swą pomstę na nim. Ale Pan jest przy mnie jako potężny mocarz, dlatego moi prześladowcy ustaną i nie zwyciężą. Będą bardzo zawstydzeni swoją porażką, okryci wieczną i niezapomnianą hańbą. Panie zastępów, Ty, który doświadczasz sprawiedliwego, patrzysz na nerki i serce. Dozwól, bym zobaczył Twoją pomstę nad nimi. Tobie bowiem powierzyłem swą sprawę. Śpiewajcie Panu, wysławiajcie Pana, uratował bowiem życie ubogiego z ręki złoczyńców. W losie Jeremiasza streszczają się losy wszystkich ubogich Jahwe, wszystkich, którzy nie mają ludzkiego oparcia. Jedynym ich oparciem jest Bóg. To często osoby, które nie są zamożne materialnie, nie są kimś ważnym w społeczeństwie, nie mają układów, które by ich zabezpieczały, nie mają funduszy, które pozwalałyby im bez problemów patrzeć w przyszłość. To osoby, które całą swoją ufność położyły w Bogu. W kwestiach zarówno duchowych, jak i materialnych. W kwestiach zarówno teraźniejszości, jak i przyszłości. Jeremiasz jest tutaj taką właśnie soczewką skupiającą wszystkie te sytuacje. I każdy, kto widzi swoją zależność od Boga, może znaleźć tutaj siebie. Zwróćmy uwagę na tę modlitwę Jeremiasza, tę właściwie postawę, bo zawiera tutaj bardzo ważne cztery elementy. Po pierwsze jest opis. Opis trudności. Oszczerstwo, trwoga, donosy, odwrócenie się ludzi, którzy się mienili przyjaciółmi, podstęp, pomsta. Naprawdę opresyjne, trudne sytuacje. Jeremiasz nie ukrywa, że to tak przeżywa. Jeremiasz nie ukrywa tego, co się w nim dzieje, kiedy to słyszy, kiedy go otacza właśnie taka atmosfera.
Presji, złości, niezrozumienia i wypatrywania jego upadku. Ale w całej tej paskudnej sytuacji, w całej tej opresyjnej atmosferze prorok wyznaje wiarę. Pan jest przy mnie. Pan jest przy mnie jak potężny mocarz. Dlatego On zwycięży, a nie prześladowcy. Dlatego On będzie wywyższony, a ci, którzy myślą źle, będą zawstydzeni swoją porażką, swoją hańbą, która się tutaj będzie pojawiać ze względu na ich przewrotność. Trzeci element to prośba. Panie zastępów, dozwól. Dozwól mi oglądać Twoje działanie. Dozwól mi oglądać to, co Ty czynisz. Dozwól mi cieszyć się tym, co jest realizacją Twojego planu tutaj na ziemi. I czwarty element tej postawy, tego zwracania się Jeremiasza do Boga, to wezwanie do uwielbienia. Śpiewajcie Panu, wysławiajcie Pana, uratował bowiem życie ubogiego. To wezwanie jest podniesieniem swojego serca i wszystkich tych, którzy są w trudnych sytuacjach, do wielbienia Boga, do wysławiania tego, który jest godzien tego uwielbienia. Bowiem Bóg ratuje ubogich, bowiem Bóg przetrąca ręce złoczyńców, bowiem Bóg sprzyja tym, którzy Jemu ufają. Dlatego jest śpiew, dlatego jest wysławianie, dlatego jest uwielbienie. Dlatego każdy z nas może odkryć, że nawet w najtrudniejszej sytuacji ten, który jest przy nas, który słyszy nasze wołanie i naszą modlitwę i naszą prośbę, ten jest godzien uwielbienia, ponieważ w nim jest cały nasz ratunek. Zadanie dla ciebie na dziś. Pomódl się według powyższego schematu. Opisz sytuację, wyznaj wiarę, wypowiedz prośbę i uwielbiaj. Niech Ci w tej modlitwie błogosławi On sam, Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty, godzien chwały.